Cześć, z tej strony Magda Hajkiewicz i witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dzisiejszy odcinek, dzisiejszy temat jest tematem, o który pytało mnie już wiele osób przez bardzo długi czas i postanowiłam, że ja te wszystkie pytania na temat ataków paniki, bo o tym właśnie dzisiaj będę mówiła, zbiorę w jeden materiał od A do Z, po to, żeby wszystko było po prostu w jednym miejscu. I ataki paniki będą dzisiejszym tematem. Ja może zacznę od tego, że te pytania na temat ataków paniki, one się pojawiły w momencie mojego wystąpienia w programie 7 metrów pod ziemią. To już było jakiś czas temu, jeżeli dobrze pamiętam, to był rok 2017 bądź 2018. I ja wtedy opowiadałam swoją historię po ponadrocznej takiej przypadłości, a mianowicie nerwicy lękowej, w której to te ataki paniki czasami były niemal wręcz z nasileniem 2-3 razy dziennie. I ja, ponieważ 7 metrów pod ziemią to jest taki program, który przede wszystkim skupia się na historii człowieka, opowiedzeniu historii człowieka, to po programie padło wiele pytań na temat tego, jak sobie z tym poradziłam, na temat terapii, na temat tego, czy to wraca, na temat tego, skąd to się bierze, więc postanowiłam, że na te wszystkie pytania po prostu odpowiem w tym podcaście i taki jest jego główny cel. Jeżeli chodzi o mnie, to u mnie ataki paniki jakby rozpoczęły się w momencie, w którym miałam bardzo dużo, bardzo dużo rzeczy do zrobienia, bardzo dużo obowiązków. Ja byłam wtedy na trzecim roku studiów. Niedługo, znaczy niedaleko wcześniej wydarzyła się taka sytuacja, która w dużym stopniu jakby wpłynęła na moje poczucie bezpieczeństwa, czy takiego, wiecie, do tej pory ułożonego jakiegoś ładu życia, ponieważ jak mówiliśmy z moim mężem w podcaście, który razem nagraliśmy bodajże 2 odcinki temu, że mieliśmy kryzys, gdzie na moment się rozstaliśmy i to właśnie był ten moment, końcówka roku. Natomiast ataki paniki pojawiły się w zasadzie niedługo przed tym. To był chyba jakiś, kurczę, październik, nie przytoczę tych dat, nie notowałam wtedy tego. Niemniej wtedy dostałam pierwszego ataku paniki i pamiętam, że to było straszne przeżycie, dlatego że ja wtedy jechałam autobusem i zaczęło mi się robić tak jakby słabo i po prostu pomyślałam, że no kurczę, trzeba wysiąść z tego autobusu, bo zaraz tu zemdleję. Ja nigdy w życiu nie zemdlałam, więc nie chciałam tego zrobić. Więc wzięłam głowę w dół, dojechałam do następnego przystanku, akurat na szczęście na nim wysiadałam, więc wysiadłam z tego autobusu, no i zaczęło mi się kręcić w głowie, miałam jakieś takie ciarki na całym ciele, takie nie wiadomo co. I miałam wtedy bardzo wysokie tętno i jakby bardzo dużą zadyszkę złapałam i miałam taką ochotę po prostu zacząć biec, gdzieś uciekać, tak jakby, no nie wiem, jakby się cały świat dookoła walił, jakby zaraz się miało coś wydarzyć złego.
I ja wtedy pamiętam, że usiadłam na ławce, to było w ogóle koło dworca centralnego, potem się na tej ławce położyłam i czekała akurat na mnie tam koleżanka, z którą się wtedy umówiłam. I ona, szczęście w nieszczęściu, przechodziła ataki paniki. Więc w ogóle jej pierwszy rzut, jak ona na mnie popatrzyła, jak ja jej mówiłam, co mi się dzieje, no to ona mówi, nie, stara, masz atak paniki. Ja sobie myślę, no nie, to nie może być takie proste, przecież ja tu umieram, po prostu moje serce wali z taką prędkością, że zaraz mi wyskoczy, ja się czuję strasznie, to nie może być atak paniki, to na pewno coś poważniejszego, nie wiem, coś z sercem, z krążeniem, nie wiem, wszystko mi się wtedy działo. I mnie leżącą na ławce zobaczył jakiś chłopak, który do nas podszedł. On nie był ratownikiem medycznym, natomiast zrobił sobie jakiś taki kurs na takiej zasadzie, że on kiedyś miał bardzo poważny wypadek, jemu ktoś uratował życie właśnie dzięki temu, że znał podstawy pomocy, więc on potem jakby chcąc się odwdzięczyć losowi, również taki kurs zrobił i on do mnie podszedł i zaczął mnie wypytywać na przykład, czy mnie drętwieje lewa ręka. No ja pamiętam, że mi ta ręka zaczęła drętwieć po prostu, bo jakby zadziałała siła sugestii. Koniec końców on doradził, żeby wezwać karetkę. Karetka przyjechała po jakichś 40 czy 50 minutach. No jak się zapytali, co się stało, ja w ogóle nawet nie byłam w stanie opisać, co mi się stało. Po prostu opowiadałam wszystkie te swoje objawy. No jak wsiadłam do tej karetki, to powiedziałam, że się czuję jak w Matrixie. To pamiętam, że po prostu było tak wszystko tak nierealne, tak odrealnione. To w ogóle była jakaś taka w mojej głowie no, dziwna sytuacja. Pamiętam, że potem zadzwoniłam po mojego Kubę. Kuba przyjechał właśnie na izbę przyjęć, tam gdzie mnie przywieźli. Oczywiście zrobili mi wszystkie badania, nic na nich nie wyszło. I ja jak wchodziłam, ja tego nie słyszałam, ale Kuba to słyszał, że pani pielęgniarka, czy nie wiem, kto tam siedział na recepcji, mówi, o, kolejną młodą z bólem głowy przywieźli. I to było takie... Po pewnym czasie, jak ja sobie to zaczęłam wszystko składać, to sobie myślę, kurczę, jaka w ogóle świadomość zaburzeń chorób psychicznych jest mała i jak ludzie tego nie szanują. To znaczy, że tak samo jak ciało fizycznie może zachorować, tak samo może zachorować psychicznie. I z ciałem jest tak, że to widać, że mamy, nie wiem, gdzieś sińca, widać, że mamy złamaną nogę. Głowy nie widać, myśli nie widać, a te myśli potrafią być dużo bardziej bolesne i dużo bardziej krzywdzące niż na przykład złamana ręka czy noga. Tyle tylko, że u nas w Polsce jest taka kultura takiego, żeby weź się w garść, nic ci nie będzie, wzięłabyś się do roboty, to by ci przeszło. I tak jakby zwalanie na miliony innych powodów. Przecież ile razy osoby z depresją na przykład usłyszały, że nie wiem, że wymyślają sobie problemy, bo mają za dobrze w życiu, kiedyś takich problemów nie było. I to jest jakby być może, nie wiem, być może to jest prawda, że kiedyś takich problemów nie było. Po pierwsze <laughs> dlatego, że nie było diagnostyki, Po drugie dlatego, że styl życia ludzi był inny. Tak samo jak w którymś z podcastów, nie pamiętam którym, opowiadałam, że teraz środowisko niestety sprzyja otyłości, tak samo teraz środowisko niestety sprzyja chorobom psychicznym i może być tak, że tych chorób, zaburzeń będzie coraz więcej. Ja też w ogóle nigdy się po sobie czegoś takiego nie spodziewałam, jakby te ataki paniki, ta nerwica lękowa, bo tak jakby to już tyle trwało i przejawiało takie objawy, no trwała u mnie bardzo długo, bo rok. Ja w ogóle wtedy nie zwróciłam się do lekarza, na terapię to się śmieję, że wręcz zostałam wykopana z domu przez moją współlokatorkę, która widziała, w jakim ja jestem stanie i co ja przeżywam. Ja w ogóle wtedy bardzo dużo schudłam, bardzo mało spałam. Jak sobie oglądam zdjęcia z tamtego okresu, bo oczywiście na moim Instagramie czy na Facebooku z tamtego okresu absolutnie nic nie widać. A ja wtedy nie miałam jeszcze takiej otwartości, śmiałości mówienia o tym, dopiero jak już sobie poradziłam z tym problemem, jak zrozumiałam, że to nie jest moja wina, bo ja się bardzo za to obwiniałam, że jestem słaba, że ja nie mogę być taka słaba, bo to nie jestem, jakby Magda taka nie była. Magda zawsze była twardą, silną babką, biegała Runmageddony, przerzucała jakiś gruz, wszędzie weszła, wszystko załatwiła i to była Magda. A tutaj nagle po prostu nie wiadomo skąd takie rzeczy i nagle ja nie mam siły pracować, nie mam siły się uczyć, stopnie mi się pogarszają, zaczynam się spóźniać albo wręcz nie przychodzić na zajęcia, bo na przykład odsypiam nocny atak paniki i tak dalej, i tak dalej, więc dużo się rzeczy wtedy zaczęło sypać i ja nie mogłam tego zaakceptować, jakby nie mogłam zaakceptować tej słabszej wersji siebie. I to jest dokładnie to samo, myślę, że można to przyrównać do wyglądu. Tak samo jak czasami przybieramy kilogramy i nie jesteśmy w stanie zaakceptować siebie, to tak samo dopóki ja nie zaakceptowałam tego, że jestem człowiekiem, że mogę mieć gorsze dni, bo kiedyś dla mnie coś takiego nie istniało, ja się w ogóle, ja wciąż się chyba nawet nie nauczyłam i myślę, że jest to rzecz, nad którą dalej pracuję, robienia rzeczy bez celu. Bo dla mnie, jeżeli coś nie prowadzi do czegoś, do jakiegoś celu, to dla mnie to nie ma sensu. Nie umiem po prostu wyjść na spacer i się zrelaksować, tak? Muszę sobie nadawać temu jakiś tam cel albo muszę sobie stawiać projekt odpoczynek. I tak jakby ja też bardzo dużo mówię jeżeli opowiadam na przykład jakąś historię, to bardzo mówię o tym, dużo mówię o tym, co zrobiłam, co widziałam, a bardzo mało o tym, co czułam i tak jakby gdzieś tam to odcięcie od emocji, ono nadal jest, ja nad tym cały czas pracuję. Niemniej chodzi o to, że tak samo jak do momentu, w którym się nie zaakceptujemy to, że jesteśmy słabsi, czy to, że przytyliśmy, to będzie nam ciężko to zmienić. Dlatego, że akceptacja nie równa się temu, żeby nic w tym kierunku nie robić. To znaczy, akceptując to, że złożyły się takie, a nie inne sytuacje, zależne i niezależne ode mnie, które wpłynęły na to, że zachorowałam na nerwicę lękową, to będzie mi ciężko po prostu to przejść, przepracować i zdjąć z siebie ten ciężar, ten stres, te nerwy, Jakby które wiążą się z tym, że mi się wydaje, że to jest moja wina. Podobnie jest z nadmiarem masy ciała. Czym innym jest zaakceptowanie po prostu swoich wyborów, bądź też rzeczy, na które nie mieliśmy wpływu i jakby zdjęcie z siebie tego ciężaru po to, żeby nam łatwiej było dokonywać zmiany, a czym innym jest akceptacja, w sumie nawet nie jest akceptacja, tylko to jest taka bezradność, tak, że jak dobra, to ja akceptuję siebie i nic z tym teraz nie robię, tak, bo ja nic nie mogę zmienić. To jakby są dwie zupełnie inne rzeczy. Wracając jednak do ataków paniki. Skąd one się w ogóle biorą? Tak naprawdę ilu ataków paniki, u ilu ludzi, tyle różnych powodów. Dlatego, że ja to tłumaczyłam, znaczy jeżeli ktoś mnie pyta na przykład o to, dlaczego każda osoba, która się odchudza, nie choruje na anoreksję, tylko to są niektóre osoby, tak? No bo przecież jak jest często taki argument, że na przykład mamy, nie wiem, osobę, nastolatkę z nadwagą, która naprawdę ze względów zdrowotnych, tu nie chodzi jakieś o estetyczne, tylko ze względów zdrowotnych chce schudnąć trochę kilogramów i robi to w sposób racjonalny, no to zaraz się na przykład rodzice odzywają, o bo zaraz w anoreksję wpadniesz. I miałam kiedyś taką sytuację, że rozmawiałam z takim rodzicem i właśnie tłumaczyłam, jak to wygląda. Wygląda to następująco, że nie za każdym razem, kiedy się potkniemy, to złamiemy nogę. Natomiast jeżeli się potkniemy i akurat na naszej trajektorii lotu będzie leżał wystający twardy kamień, i jeszcze tak się złoży, że na przykład mieliśmy w dzieciństwie niedobory wapnia i mamy słabsze kości, albo mieliśmy już nogę kiedyś złamaną i ona jest po prostu słabsza, to jak się potkniemy, to złamiemy nogę. Czyli musi się nałożyć kilka różnych czynników, zależnych i niezależnych od nas, które doprowadzą do tego, że akurat takie, a nie inne wydarzenie spustowe, albo nawet nie musi być konkretnego wydarzenia spustowego, tylko może być po prostu kumulacja, bardzo powolna kumulacja różnych zdarzeń w czasie, które po prostu wpłynie na to, że szalka się przechyli, które powoduje po prostu dojście do ataków paniki. Bardzo często to są przyczyny o podłożu takim związanym z poczuciem bezpieczeństwa, z nadmiernym stresem, ale też z poczuciem własnej wartości. U mnie to się bardzo mocno wiązało z tym, że ja miałam bardzo niskie poczucie własnej wartości. Wobec tego myślałam, że muszę bardzo dużo harować, pracować, żeby wszystkim udowodnić, że jestem coś warta, co było na poziomie nieświadomym. Ja do tego dotarłam na terapii, dlatego że też wiele rzeczy, o których tutaj opowiadam, to już jest tak naprawdę moja sama świadomość wynikająca z terapii, której bym nigdy prawdopodobnie nie zdobyła, gdybym na tą terapię nie poszła. Więc jeżeli ktoś z Was w ogóle ma jakiekolwiek objawy, które mu realnie psują życie, powodują, że nie możecie normalnie pracować, zrelaksować się, funkcjonować, jesteście cały czas znerwicowani, macie w ogóle jakiekolwiek objawy, z którymi sobie nie radzicie naprawdę. Im wcześniej zgłosicie się po pomoc, tym lepiej. W braniu pomocy od kogoś, kto się na tym zna, nie ma absolutnie nic złego czy nic osobistego. To nie jest tak, że my sobie zawsze ze wszystkim musimy radzić sami, bo sobie nie poradzimy. No to tak jakby, nie wiem, uprzeć się, że samemu sobie naprawimy samochód.
I będziemy nad tym siedzieć miesiąc, wydamy kupę kasy, zmarnujemy mnóstwo czasu, a samochód i tak koniec końców oddamy do mechanika. Tak samo jest z psychiką. Możemy czytać, możemy próbować, oczywiście, no w zależności od tych czynników, przyczyn. Może być tak, że się z tym uporamy sami, natomiast nie wiem, no nie operuję statystykami, tak? To jest jakieś tam moje odczucie, w większości nie ma sensu tego robić. Warto się zwrócić do kogoś, kto po prostu nam w tym pomoże. Ja bardzo długo czekałam i to był błąd z mojej strony, bo myślę, że niepotrzebnie się po prostu męczyłam przez bardzo długi czas. Także nie ma co się porównywać, że na przykład nas dopadła nerwica lękowa, a innych nie, to znaczy, że my jesteśmy słabsi. Albo inni są bardziej twardzi od nas, a my jesteśmy mięczaki. To nie ma w ogóle nic z tym wspólnego. Ja naprawdę do wielu rzeczy, do których dotarłam w toku terapii, które leżały u przyczyny ataków paniki, ja w ogóle nie pomyślała, że coś takiego może mnie na przykład osłabiać, albo że coś takiego jest, wezmę w cudzysłów, nienormalne, że to już było na przykład przekraczanie moich granic, dlatego że też każdy z nas w ciągu życia żyje tylko w swojej skórze. To znaczy ma tylko swoją historię, tylko swoje wychowanie, tylko swoje nawyki. My nie wiemy, jak mają inne osoby. I czasami też takie skonfrontowanie tego, jak terapeuta zada jakieś trafne pytanie, to się okazuje, że coś na przykład, co dla nas było od lat normalne, <clears throat> tak naprawdę przekracza nasze granice i powoduje dyskomfort, którego my na przykład do siebie nie dopuszczamy, no bo tak zostaliśmy wychowani, że nie wolno się na przykład, nie wiem, w takiej sytuacji odzywać, bo to niegrzeczne. I naprawdę jest masa rzeczy, które mogą na to wpłynąć, dlatego też no, każdy przypadek jest inny. To tak samo jak z leczeniem otyłości, czy nadwagi, czy depresji. No, każdy przypadek jest inny i czasami wystarczy jedna wizyta u kogoś, a czasami trzeba chodzić na terapię na przykład, nie wiem, 5 lat. I jakby to nie jest tak, że ktoś, kto chodzi 5 lat, jest słabszy czy gorszy. Nie, to jest po prostu inny zbieg zdarzeń zależnych i niezależnych od nas, który się na to składa. Jeżeli chodzi o takie przyczyny fizjologiczne ataku paniki, to mój lekarz psychiatra w fajny sposób to opisał. To znaczy w momencie, kiedy dziecko jest małe i nie umie jeszcze mówić, nie umie zasygnalizować swoich potrzeb, to jego reakcja w momencie, kiedy jest na przykład albo mu głodny, albo jest mu zimno, albo jest mu za ciepło, jest taka uogólniona, na zasadzie, że krzyczy całe jego ciało, tak? No bo całe dziecko jakby wiadomo, że krzyczy się przez usta, tak? Natomiast widać po ruchach ciała, że coś jest nie okej. I właśnie mój lekarz psychiatra mówił o tym, że ten atak paniki to też jest taka uogólniona reakcja, jakiś taki krzyk czegoś, co jest być może zduszone, co jest być może wyparte, coś, czego my nie zauważamy.
I to powoduje taką reakcję uogólnioną. To się wiąże z tym, że w momencie, kiedy na przykład mamy bardzo dużo negatywnych myśli, żyjemy w strachu albo w nerwach, to nasze ciało reaguje po prostu tak, jakby, nie wiem, jakbyśmy się znaleźli w niebezpieczeństwie. Wobec tego produkuje odpowiednie hormony, które to w tym niebezpieczeństwie mogą nam pomóc, na przykład kortyzol czy adrenalinę. I to jest taka reakcja walki albo ucieczki z tym, że nie ma potrzeby ani walczyć, ani uciekać. W efekcie to przyspieszenie choćby bicia serca, które jest takim pierwszym sygnałem odczuwanym przez osoby borykające się z tym problemem, po prostu sobie siedzisz, tak, a nagle masz tętno tak jakbyś dopiero co skończył interwał. Ja w pierwszym momencie to czułam tak, że po prostu mi brakowało tlenu, bo robiłam normalne, wolne oddechy, a jakby czułam, że coś jest nie tak, że mi brakuje tlenu, musiałam zacząć oddychać szybciej, po czym sprawdzałam tętno i myślę, oho, dobra, no to jest atak paniki. Co ciekawe, z zewnątrz jesteście w stanie w ogóle nie zauważyć kogoś, kto ma atak paniki, ponieważ ta reakcja zachodzi w środku. Osoba, która czuje atak paniki, czuje ogromny niepokój, dyskomfort, właśnie to przyspieszone bicie serca. Oczywiście jej zachowanie trochę się zmienia, tak? Bo widać, że jest taka jakaś niespokojna i jakby ma potrzebę też kontrolowania tego. Ja na przykład miałam bardzo niską tolerancję na niewiedzę na temat tego, co się dzieje z moim ciałem. To jest też tak, że normalnie jak, nie wiem, wchodzimy po schodach, no to naszą normalną czynnością po wejściu po schodach nie jest sprawdzenie tętna. Tego się nie zauważa, kiedy ma się przyspieszone tętno. W momencie, jak się cierpi na ataki paniki, to to tętno zaczyna się sprawdzać notorycznie i jakby można to źle zinterpretować. Na zasadzie wchodzimy po schodach, czujemy przyspieszone tętno, no i pojawia się lęk przed tym, że to będzie kolejny atak paniki. To jest w ogóle takim mechanizmem napędzającym, dlatego że atak paniki to jest tak trudne i tak okropne przeżycie, że my się boimy, że zaraz nastąpi następny. I z tego lęku przed następnym <laughs> atakiem paniki jakby powstaje ten pierwszy. Niemniej osoby mające ataki paniki potrafią to ukryć. To da się ukryć, jeżeli nie chcemy, żeby ktoś wiedział o tym, że przechodzimy atak paniki, to możemy to ukryć. Ja tak ukrywałam, będę czy na zajęciach na studiach, czy w ogóle gdzieś, na przykład jak miałam, pamiętam taką sytuację pod opieką młodszą siostrę mojego męża i byłam za nią odpowiedzialna i dostałam atak paniki, ja sobie nie pozwoliłam na to, żeby ona cokolwiek zauważyła, no bo nie byłoby dobrze, tak? My wtedy jeszcze byłyśmy w tłumie, w ogóle tłum, puste przestrzenie, miejsca daleko od możliwości pomocy są bardzo trudne, dlatego że taka osoba z atakiem paniki, jak wchodzi do nowego miejsca, czy jak gdzieś wyjeżdża, czy podróżuje, to pierwszą rzeczą, o której myśli, jest to, co się może strasznego tu stać. Ja tak miałam, że przyjeżdżałam i tak, obserwowałam wszystkich, czy ktoś zaraz jakiegoś noża nie wyciągnie, czy nie będzie zamachu terrorystycznego. To są absurdalne myśli, natomiast tak po prostu jest, że Analizowałam na przykład, a co by się stało, jakbym, nie wiem, idąc do sklepu zemdlała, a kto by mi pomógł, a czy w ogóle ktoś, a co ja mogę zrobić, żeby ktoś mi pomógł, więc też na etapie jakby, jeżeli na przykład jesteście osobami, które opiekują się albo są po prostu w związku na przykład z kimś, kto ma ataki paniki, pamiętajcie, że osoba, która ma ataki paniki, ona doskonale wie, że to, co ona myśli i mówi, jest nieracjonalne, natomiast to jest tak cholernie silne, że z tym się po prostu nie da wygrać. Na zasadzie takiej, że dopiero jak atak paniki schodzi, to do nas dociera, że rzeczywiście te myśli były irracjonalne, natomiast w momencie tego strachu, tego lęku, tego napadu, to jest tak silne, że my po prostu, to nie jest tak, że weź przestań o tym <laughs> myśleć, tak? Tego się po prostu nie da zrobić. Ja mam świadomość tego, że ktoś, kto nigdy tego nie przeżył, totalnie nie jest w stanie tego zrozumieć. Tak jak mój mąż właśnie mówił w podcaście, że on nie wie, nie rozumie, ale widzi mnie, słyszy, co ja mówię i tak jakby i to akceptuje, tak? I stara się po prostu zachować tak, żeby mi pomóc, a nie mi zaszkodzić, bo takie gadanie na zasadzie weź się w garść, nic się nie dzieje, nie pomaga. Więc to jest, powiedziałam o przyczynach, powiedziałam o przebiegu ataku paniki, gdzie się zwrócić po pomoc. Najlepiej do kogokolwiek, czy to do psychologa, czy to do psychoterapeuty, czy do psychiatry. Każda z tych osób po rozmowie będzie w stanie nam dalej doradzić, czy na przykład idąc do psychologa, on nam powie, czy powinniśmy się zwrócić do terapeuty, na przykład do psychiatry, bo te objawy już są tak silne, że psychiatra powinien jakby postawić diagnozę. Ja przy pierwszym tym rzucie korzystałam tylko z pomocy psychoterapeuty poznawczo-behawioralnego i ja się z tym uporałam do takiego poziomu znośnego na zasadzie, że te ataki występowały raz na miesiąc czy tam raz na 2 miesiące. I to był ten etap, po którym ja właśnie poszłam do programu 7 metrów pod ziemią i ja powiedziałam o tym, że ja sobie z tym poradziłam i że to nigdy nie wróciło. Natomiast niestety czas później pokazał, że to do mnie wróciło. Między innymi teraz w lipcu miałam bardzo silny nawrót nerwicy lękowej, taki spotęgowany po prostu wszystko to, co miałam kiedyś przez rok. Do tego stopnia mówiłam o lekarzu psychiatrze, jestem pod opieką lekarza psychiatry, nigdy wcześniej nie brałam leków, teraz biorę leki, bo ta reakcja po prostu była tak silna, też do wielu różnych wniosków doszliśmy, więc też jakby jeżeli myślicie, że osoby, które, nie wiem, <laughs> biorą leki od psychiatry, to nie wiem, są gorsze, nie funkcjonują normalnie albo zwariowały, no to możecie sobie odpowiedzieć, czy uważacie mnie za osobę, która sobie nie radzi albo która zwariowała.
Nie mam problemu z takim wyznaniem, ponieważ ja doskonale sobie zdaję sprawę, że to jest dokładnie tak samo jak na przykład, nie wiem, brałabym lek na, nie wiem, na wątrobę czy na nerki. Jakby nie, w ogóle oddzieliłam poczucie swojej własnej wartości, czy jakieś takie w ogóle, jak to kurczę powiedzieć, taką opinię na temat siebie zupełnie oddzieliłam od kwestii brania leków, bo to są w ogóle jakby nie ma nic wspólnego z moją wartością jako człowieka, to czy biorę leki od psychiatry, czy też nie. Aczkolwiek dużo mnie to kosztowało, żeby to przepracować. Więc tutaj tak naprawdę każda droga zwrócenia się po pomoc będzie dobra, dlatego że jeżeli trafimy na kompetentną osobę, a w większości mam nadzieję, że trafimy, no to ona nas dalej po prostu mądrze pokieruje i podpowie, co zrobić. Najważniejsze jest to, żeby przełamać tę barierę i tutaj też pamiętajmy, że nigdy osoba, do której kierujemy się po pomoc, ona nie będzie nas oceniała, ona nie będzie mówiła, o Boże, ale pani jest <laughs> nienormalna, bo ludzie mają większe problemy, a pani sobie coś wymyśla. Relacja w ogóle z terapeutą, czy rozmowa z osobą, która się zajmuje pomocą psychologiczną w różnym stopniu, to często jest zupełnie inna relacja niż taka nasza na co dzień międzyludzka, jaką my znamy, dlatego że możemy mieć po prostu nie z naszej winy wokół siebie, po prostu niewspierające osoby i możemy mieć takie wyobrażenie, że jak pójdziemy do kogoś i się zwierzymy, to on nas w taki sposób odtrąci. Zaufajcie mi, że w przypadku pomocy psychologicznej naprawdę tak nie jest. Nie jesteśmy w żaden sposób oceniani, a jeżeli jakby na takiej zasadzie, że ktoś nas, nie wiem, chce skrytykować, a jeżeli, oczywiście, że nasz stan psychiczny podlega ocenie, ale tylko i wyłącznie po to, żeby nam lepiej pomóc, a nie po to, żeby się, nie wiem, z nas śmiać w jakiś sposób. Więc to jeśli chodzi o to, do kogo się skierować. Dalej, zastanawiam się, miałam kartkę z pytaniami, ale niestety nie zabrałam jej do Hrubieszowa, bo znajduję się teraz w Hrubieszowie. Zastanawiam się, o co jeszcze były takie pytania, natomiast to były takie najczęściej poruszane tematy. Były też pytania o to, czy zupełnie da się z tego wyjść. Ja uważam, że tak. Natomiast no, musimy wiedzieć, że czasami życie się toczy takim torem, że nie przewidzimy, co nam się wydarzy. I niestety no, mogą pojawić się nawroty, tak jak mi się pojawił nawrót. U mnie on się pojawił, można by rzec, jego przyczynę jestem w stanie wskazać w 30%, natomiast pozostałe 70%, dla których przydarzył mi się nawrót, jest dla mnie nieznany. Nie wiem dlaczego. Czasami ponoć jest tak, że jest to zupełnie bez powodu.
Zaakceptowałam to, stwierdziłam, okej, no tak, <laughs> tak widocznie musi być. Natomiast <laughs> ja się śmieję, bo często mówiłam tak, że z punktu widzenia upływu czasu jestem bardzo wdzięczna za to doświadczenie, które mnie spotkało, czyli za ataki paniki. Ja generalnie jestem typem osoby, która potrafi znaleźć w absolutnie wszystkim, co mu się przydarzy, po co to miało być. Czasami z dużym opóźnieniem, bo wiadomo, niektóre sytuacje są bardzo trudne i to nie jest tak, że będąc, nie wiem, w żałobie jesteśmy w stanie myśleć pozytywnie i wiedzieć, po co nas to spotkało. Niemniej z upływem czasu ja byłam wdzięczna za to, co mi się przytrafiło, dlatego że ja nie wiem, czym by się to skończyło, gdybym ja nadal ignorowała sygnały ze swojego ciała, mówiące mi o tym, że halo Magda, trzeba odpocząć, może trzeba trochę mniej pracować, może trzeba jednak czasem wyjść z tymi znajomymi albo się nie zajmować tym, co masz do zrobienia, bo ja brałam sobie tak dużo na głowę, że ja się po prostu budziłam z poczuciem, że się ze wszystkim nie wyrobię, a jeszcze jestem zmęczona i niewyspana, jak to w ogóle będzie. No i tak, tego rodzaju myśli na zasadzie, że ja się budziłam i od razu było takie o Jezu, jak ja to wszystko ogarnę, no to doprowadziły po prostu właśnie do powstania ataku paniki. I gdybym ja nadal ignorowała te sygnały, to nie wiem, co by się zdarzyło. Chyba bym się zapracowała, więc ten sygnał pojawił się po coś. To nigdy nie jest tak, że to się pojawia bez powodu. On się pojawia po coś, być może żebyśmy zauważyli coś, czego do tej pory nie widzieliśmy w swoim życiu. To oczywiście bywa trudne, niemniej jeżeli wychodzimy z założenia, że to jest po coś, to prędzej czy później znajdziemy powód, dla którego to się musiało po prostu wydarzyć. Ja się śmiałam, że mając dłuższą przerwę od ataków paniki, to ja sobie mówiłam na prawo i lewo, że jestem niesamowicie wdzięczna za to doświadczenie. I wiedzcie, że jeżeli znowu będę tak ochoczo o tym opowiadać, to znaczy, że już dawno nie miałam ataku paniki, bo teraz przy okazji nawrotu w lipcu to po prostu przeklnęłam wszystkie momenty, w których mówiłam, że jestem za to wdzięczna, bo już po prostu zapomniałam, jak to jest źle mieć atak paniki. Ja sobie oczywiście żartuję, niemniej gdyby nie ataki paniki, nie trafiłabym do psychoterapeuty, gdybym nie trafiła do psychoterapeuty, nie zainteresowałabym się w ogóle, psychologia na mnie by nie zrobiła takiego wrażenia, być może bym nie poszła na psychodietetykę i moja obecna sytuacja życiowa, kariera zawodowa nie wyglądałaby tak, jak wygląda, więc jakby bieg zdarzeń był bardzo korzystny. Niemniej no czasami takie rzeczy po prostu prowadzą taką ścieżką trudną przez <laughs> ból i przez trudne doświadczenia. Więc teraz jest już okej, od w zasadzie 2-3 tygodni jest o wiele lepiej. Niemniej no spodziewam się, że po prostu kiedyś to może jeszcze wrócić. To tyle, jeżeli chodzi o te pytania, które do tej pory gdzieś tam na Instagramie, na Facebooku mi zadawaliście. Jestem otwarta. Gdybyście chcieli usłyszeć jeszcze coś na temat ataków paniki, możecie zadać pytania Jeżeli czegoś nie powiedziałam, czy coś Was interesuje, mogę nagrać drugą część kiedyś na temat ataków paniki, więc dajcie koniecznie znać, czy to w mailu, czy to w komentarzu, odezwijcie się do mnie, gdyby coś Was jeszcze interesowało. Jeżeli nie, to będzie koniec tego rozszerzenia ataków paniki. Zachęcam Was też do obejrzenia mojego wywiadu na kanale 7 metrów pod ziemią, gdzie będziecie sobie mogli porównać tak jakby z perspektywy lat, jak to się zmieniło, co ja mówiłam wtedy, a co mówię teraz. I co? I zapraszam Was na kolejny odcinek podcastu, który już za tydzień. Dzięki za dotrwanie do końca i do usłyszenia.